Witam Państwa serdecznie. Kolejny raz spotykamy się w Brukseli. Ta Bruksela jest wyjątkowa. Jutro mamy minisesję. Dzisiaj mamy grupy, komisje, wiele spraw do rozpatrzenia. Na zasadzie GMO ostatnio, które nie przeszło tak, jak sobie uniofederaści życzyli. Kolejne problemy na podobnych zasadach się pojawiają. Poproszę panów o komentarze.
No, tematy są bulwersujące, bo nie tylko tutaj za kulisami tej polityki brukselskiej, ale również w kraju. W kraju jest bardzo nośny i bardzo poważny temat tej słynnej tabletki dzień po, czyli tej tabletki wczesnoporonnej, mówiąc brutalnie i wprost, zgody na zabijanie ludzi, jeżeli biznes na tym robi tylko jedna wybrana firma. Bo formalnie rzecz biorąc jest to tak, że na podstawie nawet prawa unijnego jest absolutny zakaz dokonywania zamachów na ludzkie życie, które jest zdefiniowane od pierwszego podziału komórki. Natomiast teraz próbuje się złamać tę zasadę, ten kodeks moralny, tylko dlatego, żeby jednej wybranej firmie umożliwić sprzedaż jej wybranego jednego produktu, czyli otworzyć rynek europejski poza kodeksem moralnym, żeby była taka zasada, że w zasadzie to ludzi zabijać nie wolno, ale jak się zabija preparatem tej jednej firmy, to można. I to jest wyraźny taki lobbying pod adresem jednego wybranego koncernu farmaceutycznego, który otwiera europejski rynek miliony konsumentów poza granicami etyki. I co gorsza, nie bardzo możemy sobie poradzić ze znalezieniem tak licznego środowiska, żeby to zablokować. Nam nieźle szło w sprawie GMO, czyli organizmów modyfikowanych genetycznie. Chciała Unia zawłaszczyć kompetencje państw narodowych i ustanowić jakieś standardy, że GMO wszędzie w zasadzie może być. Ustanowiliby tak, że w zasadzie nie może, ale jeżeli, i wtedy wszystko byłoby można. Nie udało im się tego przeprowadzić. Tam nasz lobbying był bardzo skuteczny, a w tym wypadku nam idzie znacznie gorzej. No, mamy naprawdę bardzo poważną wojnę o charakterze etyczno-moralnym.
No tak, bo tu jest, tam był inny problem. Tam przeciwko ludziom, którzy chcieliby nakazać GMO, czy chcemy, czy nie chcemy, wystąpiło bardzo wiele organizacji, które chciały zakazać GMO, czy chcemy, czy nie chcemy. W wyniku czego decyzja rozsądna, że każde państwo sobie decyduje samo, była kompromisem i udało się to zrobić. Tutaj nie bardzo widać, jakie jest przeciwwskazanie. Na przykład słyszałem tutaj takie Lobbystów twierdzących, że pigułka dzień po, ona tylko hamuje owulację. Gdyby tak było, to by była skuteczna tylko raz na 10 razy mniej więcej, czy raz na 8 razy, no nie potrafię tego dokładnie policzyć, prawda? Więc to chyba po prostu bezczelnie kłamią.
Bezczelnie kłamią, tak. To gdyby to była pigułka dzień przed, to może hamować, ale jak już jest dzień po, to znaczy, że jest to zabijanie zarodków.
Tak mi się wydaje. To wtedy tak, to już jest, nie ma, coś tu nie jest w porządku, także to jest jakieś na oko bezczelne kłamstwo. Ja się nie chcę tam wdawać w szczegóły, prawda, bo to nie mówimy o medycynie tutaj, ale jak widzimy kłamstwo, to kłamstwo trzeba demaskować i tyle.
Mhm. Tym bardziej, że jest to problem ustanawiania granic etycznych. I nie, jeżeli jest ustanowiona granica etyczna i ustanowiona słusznie, to nie wolno jej łamać w żadnym przypadku, bo jak się złamie raz, to potem już wszystko będzie wolno. Już nie ma takiej granicy, poza którą nie można.
No, to jest łamane na każdym kroku, bądźmy szczerzy.
No, definicja, akurat ta unijna definicja życia ludzkiego jest niezła i należałoby ją utrzymać, skoro jest przyjęte, że od pierwszego podziału.
No tak, ale nie jest przestrzegana, ale nie jest przestrzegana, powiedzmy sobie jasno.
Rzekłbym, że to kłamstwo trzeba wyjaśnić w zarodku.
Tak jest. Tym bardziej jest to istotne. Ta debata jest istotna, bo ona również toczy się w polskim parlamencie. Przecież za chwilę będzie nad tym samym problemem deliberował polski parlament i tam również będzie gorąco i też będzie bardzo trudno zdobyć większość parlamentarną, żeby zablokować możliwość takiej wolnej sprzedaży takiej tabletki, która, mówiąc wprost i brutalnie, zabija nienarodzone dzieci. Może się uda.
Z tym, że ja, szczerze mówiąc, to zawsze uważam, że prawo powinno regulować coś, co się da wyregulować. Nie bardzo wiem, jak zakazać sprzedaży tej tabletki, także to jest trudne, trudne zadanie.
Nie no, tyle jest produktów objętych prohibicją, jest tyle produktów zakazanych, medycznych, bo to jest traktowane jako produkt medyczny. Jest bardzo wiele produktów medycznych, które można dostać tylko od lekarzy, a niektóre tylko w klinikach i nie można inaczej.
Ja podejrzewam, że ta pigułka jeszcze będzie refinansowana w 2/3.
No, ale w ogóle wypuszczenie
Będzie czy nie będzie? Jak to jest w projekcie?
O, no, to byłaby katastrofa według mnie.
No, moim zdaniem szybko doprowadzą do tego, żeby to było refinansowane, czyli co jest już całkowicie niedopuszczalne, bo osoby, które są temu przeciwne, w swoich podatkach musiałyby finansować coś, co są przeciwne.
dopłacać.
To jest. A podejrzewam, że tak będzie. No sprawdzimy to w Polsce, bo nie wiem, to nie jest w Unii oczywiście, na tym poziomie się nie robi, ale w Polsce sprawdzimy.
Tak, na pewno w kraju to będzie też front takiej batalii etycznej.
Jestem absolutnie przekonany, że będzie wniosek, tak.
Na pewno.
Tak.
Oczywiście no, dla nas dosyć dobry, bo to integruje środowiska takiej ortodoksyjnej prawicy politycznej, że ta prawica naprawdę pokazuje swoje oblicze, którzy parlamentarzyści są prawicowi naprawdę, a którzy tylko z pozoru. Bo potrzeba w Polsce zbudować prawdziwą prawicę, a nie tylko takich, którzy tą prawicę udają. Więc akurat ta debata jest dobra.
Ale ja zauważam, że wystąpiło ciekawe zjawisko, że W wyniku takich działań Kościoła, ale nie tylko Kościoła, innych kościołów też, ale nie tylko, nastąpiło takie zjawisko zmniejszenia ciągu do przerywania ciąży. Po prostu kobiety mniej chętnie to robią.
Mhm.
Może odczuwają potrzebę posiadania dzieci, może społeczeństwo odczuwa, że dzieci jest za mało, bo jest za mało, prawda? I być może to się naturalnie zaczyna regulować jakoś.
Nie, wydaje mi się, że odkąd zaczęto mówić o tym temacie, zaczęto go również pokazywać. Że bardzo wiele wystaw, które pokazują, jak wyglądają rozczłonkowane ciała dzieci wyabortowanych, spowodowało naprawdę ogromny szok, bo nikt sobie nie wyobrażał, czym ta aborcja naprawdę jest.
Tak, to jest to, tak.
Uknuto taki neologizm aborcja, żeby nie użyć słowa zabijanie.
Faktem jest, że lewica, która jest niby za wolnością słowa, wściekle występowała przeciwko tym wystawom pokazującym zabijanie na dzieci.
Prawda? No ja próbuję zarejestrować wystawę tutaj w Brukseli na marzec, wystawę właśnie taką pokazującą, czym naprawdę jest aborcja, czyli zdjęcia tych wszystkich płodów.
No to już...
Coś obawiam się, że <laughs> brukselska biurokracja się na to nie zgodzi. Ale gdyby nawet odrzucili najbardziej szokujące obrazy z kilkudziesięciu, tam 30-40 obrazów, nawet gdyby najbardziej szokujące odrzucili, to i tak obraz jest wstrząsający. I to powoduje pewne opamiętanie. Zaczynają ludzie rozumieć, o czym mówimy. I jest to pewien taki otrzeźwienie moralne.
No tak, film Niemy Krzyk, prawda, wybrał ogromne wrażenie. Także mi się wydaje, że to właściwa jest droga, nie tyle zakazy, nakazy, bo to tę pigułkę po ludzie będą obchodzili, będzie sprzedaży na lewo na 100%.
Mhm.
Tylko wpływ na świadomość.
Natomiast propaganda tutaj jest bardzo ważna, bo lewica ma monopol na propagandę praktycznie. Na szczęście jest internet.
O!
Na szczęście jest internet.
Tak, lewica miała kilkadziesiąt lat monopolu i niestety zostaliśmy zdruzgotani mentalnie. I teraz, żeby się z tego wydobyć, to w ciągu roku czy dwóch się nie da. To znów trzeba na to popracować. Ale już widać owoce tej pracy, już jest pewne otrzeźwienie.
To tyle na razie, bo więcej tutaj jutro nie zwojujemy, także
A jeszcze dzisiaj za kulisami musimy trochę popracować. Może jeszcze się uda coś tu uzyskać.
Dziękujemy ślicznie.
dziękujemy bardzo.